Ewidentnie coś ten.
Dobrą mapkę i chciałbym ją zrobić na full.
Też tak mam, no. Mage Blood.
Tak?
O.
O, wlinkuj. Tak.
LOL. Login.
No.
Cześć, e, trochę mnie to nie było. Część może z was śledzi mnie na Twitchu, więc wiecie, że M F-owałem sobie troszkę na softcore. E, teraz już raczej będzie koniec M F-owania, trzeba skupić się na Kasztanowej, która rusza w piątek o osiemnastej. Zapraszam, nawet jeżeli nie gracie hardcore, to zapraszam. Tam w opisie dodam później um, takie intro do całej Kasztanowej. Czym ja zagram jeszcze nie wiem, no ale tak czy siak dzisiaj chciałem nagrać filmik o M F-ie, dlaczego w tej lidze w ogóle warto, to jest najlepsza liga pod M F-a, więc um, no przechodzimy. Pierwsze co, to ja grałem Tornado Shot, um, głównie grałem w party, ale można też tym grać solo. Można nawet grać solo T szesnaście, ale to jest naprawdę bardzo wysoki budżet. Mój aktualny build um, bez Enlightena sobie radził na jedenastkach, także no już myślę, że całkiem nieźle, Waldo boxy z tego lecą. E, także no chciałbym przejść pokrótce, jak to wygląda, co ja zrobiłem, jak, jak to grałem i, i dlaczego tak, a nie inaczej. Czyli tak, przede wszystkim zaczęcie samego M F-owania. Jeżeli chcecie zacząć solo, sugerowałbym od Pathfinderki pod Caustic Arrow, takie coś jak Gorata, i wtedy możecie biegać te siódemki, na przykład Symmetry, pod Abyss. A jeżeli macie już szybszy build, silniejszą postać, Tornado Shot, to wtedy warto zmienić Abyss na jakiś Legion. Um, różnica jest taka, że jakby granie Abyssu, mając szybką postać, tracicie um, po prostu czas. No bo możecie szybciej zrobić te mapy, więc wtedy więcej zarobić. A jeżeli robicie e, sobie Abyss, y, no to to, czy macie szybszą postać, czy wolniejszą, nie ma takiego znaczenia. Ważne jest, żebyście na nich nie padali, więc no. Pod Headhunter y, i naprawdę szybką postać jak Tornado Shot sugerowałbym granie Legionu, ale nie na start. Pierwsze trzy cztery dni myślę, że Abyss, szczególnie solo na te siódemkach, dla każdego powinien być y, odpowiedni. Ale jeżeli już chcielibyście robić wyższe mapy i, i Legion, no to wtedy ja proponuję Tornado Shot. Jeżeli macie Headhuntera, to wtedy ważne jest już, żeby postarać się zmigrować, bo zaczyna się od Elemental łuku na Physical. Po prostu więcej dostajemy. To jest łuk, który ja sam zrobiłem, Quiver zrobiłem sam. Właściwie wszystkie części eku zrobiłem sam, które można skrafcić, oprócz unikatów. Kupiłem tylko Jewel, ten duży. Resztę porobiłem rzeczy sam.
A, także jakby była potrzeba, to ja mogę um, nagrać taki filmik, jak krawciłem te części ekwipunku, ale myślę, że spokojnie też można kupić, że różnice nie są aż tak duże. Na rękawiczkach, ok, czterdzieści divine'ów zarobiłem dzięki temu, że zrobiłem je samemu. Na łuku koło pięćdziesięciu, ale byłem trochę lucky z Fracturing Orbem, bo gdybym trafił dwa później, to bym w ogóle nie zarobił, byłbym na zero, a jakbym trafił trzy później, to już bym tracił. E, hełm faktycznie chyba warto zrobić samemu, Quiver prawdopodobnie też. No, no i jeżeli grałem solo, to ja grałem e, tak, żeby Ventory mi kapowały razem z amuletem po prostu resy. I na potce Progenesis miałem koło siedemdziesięciu chaos resa. A jeżeli grałem w party, no to już wtedy grałem amulet pod Quanta i po prostu większe rarity Quant i życie na Ventorze. Oto tyle. Myślę, że physical trzeba mieć już Headhuntera, żeby grać, a wcześniej L A jak jest Bisco też daje radę. Chociaż jeżeli ktoś chce grać te siódemki z Bisco, solo i tak dalej, to sugerowałbym jednak zrobić Pathfinderkę um, pod Caustic Arrow. No i tak, jeżeli chodzi o Tornado Shot, takie podstawowe rzeczy to tyle. Bardzo ważne są extra proje, tutaj jeden, tutaj dwa i, i na charmach plus y, That Which Was Taken nowym unikatowym jewelu można mieć. Um, co do charmów, to wygląda u mnie to tak, że ja gram Cooling, Phasing, uh, Onslaught, to są najważniejsze i mam jeszcze czternaście suppressa tutaj oraz czternaście suppressa tutaj. Chodzi o to, że na rękawiczkach nie mam suppressa. Stwierdziłem, że na razie wolę tańsze, skoro i tak mnie nie stać na plus jeden proj na albo Jewelu, albo na charmach. I jeszcze ważny jest ten mod Projectiles Barrages Have No Spread. To wszystko będzie w pobie napisane. To jest taka podstawowa wersja do grania solo lub w party. Jeżeli gracie w party, to nie odpalacie e, aur, które rezerwują życie. Lepiej mieć większy pool, a vitality i całą resztę i tak dostaniecie. I na solo proponuję e, zamiast grać Arctic, Arctic Armor, to grać Grace. Wtedy macie taką ilość, że nawet te pierwsze rary jesteście w stanie zrobić. A w party z racji, że nikt wam Arctic Armoru nie doda, to proponuję tak zagrać. Um, dużych różnic nie ma co do solo i, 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 i party, jedynie właśnie z tymi aurami i zależy. Jeżeli zawsze macie ekipę, to na przykład nie musicie się starać szybko kupić Enlightena, ja tak zrobiłem. Bo kolejny krok to byłoby wrzucenie tutaj Hatred um, zamiast tego Arctic Armor i wtedy trzeba by to przerzucić do zbroi, żeby mieć jeszcze Enlighten. Dlatego też między innymi ten charm został taki kupiony. Ale jeżeli planujecie grać tylko w party z tym Tornado Shotem, to wtedy jak już macie Massive i tak dalej, tutaj można do solo wziąć Mana Reservation, to jak macie ten, to po prostu gracie tutaj extra proj, szybciej kupujecie zamiast jakiś Mana Reservation, Enlightenów i tak dalej.
Ja tutaj grałem jeszcze Chaina. E, kolejny upgrade to byłby fo- e, Fork, Awakened Fork, ale to też jest koło stu Divine'ów, chyba nawet ponad. E, I tyle. Tak jak mówiłem, jak macie szybką postać, to już możecie grać Legiony, wcześniej Abyss. Um, I jedna rzecz, bo nie każdy zdaje sobie sprawę, jeżeli odpalacie mapę i załóżmy, że wy ch- chcielibyście biegać Cemetry na T siedem, to sobie oczywiście dodajecie to do Favor, wszystkie sloty, które macie, najlepiej ich trochę mieć. I wtedy po odpaleniu mapy yy, z Voidstone'ami, bo oczywiście chcecie, żeby wasze yy, jakby kompasy działały, czyli wrzucacie je tutaj sobie, cztery. Odpalacie mapę i po odpaleniu wyciągacie trzy, żeby na waszym atlasie same miało ten tier, który biegacie. Dzięki temu po dodaniu favor to wam faktycznie będzie dropiło ta mapa. I to jest bardzo istotne, yy, bo dużo ludzi ma problem, że im nie sustainuje się mapa. Na M F-ie, jeżeli macie favor i poprawnie ustawiony atlas, nie ma szans, że to wam nie będzie leciało. Um, w opisie w pobie <clears throat> ja tutaj dodaję dwie strategie.
I'm not up to that just yet.
Uważam, że Abyss jest lepsza na start, do grania solo i tak dalej, jak nie macie jeszcze silnej postaci. A później e, proponuję grać Legion, gdyż na godzinę jesteście w stanie z Legionem zarobić więcej, ale tylko pod warunkiem, że robicie te mapy szybko i szybko lutujecie, bo tak to zawsze Abyss daje więcej. Więcej jest tych rarów po prostu na mapie, a same mapy są jednak trochę tańsze. E, no więc no taka jest różnica, bo należy pamiętać, że to nie jest tak, że Legion dropi więcej lub Abyss dropi więcej. Abyss daje więcej rar, a co ta liga daje, to te wispy całe, które zbieracie, one wam mocno buffują drop z tych rar. Nawet czasem bez M F-a jesteście w stanie ogromne ilości, jeżeli zbierzecie dużo wispów. Na co wpływa wisp, żeby go było więcej? Ilość mobów, pack size. Um, no plus to, jakie macie R N G, bo czasem są straszne R N G i, i, i po prostu mapy się nie opłaca biec, jeżeli macie na przykład same żółte i, i jakby pyłki, to co z tego, że zbierzecie cztery eventy, jak macie, nie wiem, sześć tysięcy żółte, możecie to pobiec na kartę jak najbardziej, mo-, może wam polecieć. Ale myślę, że na softcore najważniejsze są niebieskie, żółte, fioletowe w takiej kolejności. Na S S F wtedy może być tak, że fioletowy, żółty i niebieski ma mniejsze znaczenie, bo jednak fioletowy daje wam mocno podbija rarity. Więc jeżeli wam zależy bardziej na dropieniu unikatów, Mageblood, Headhunter, to wtedy te fioletowe pyłki mają znaczenie i na Abyssie, bo należy pamiętać, że fioletowe pyłki dodają projectile, a to, co jest ważne w Abyssie, to że ten Spire wyrzuca moby. Ale ile on wyrzuci mobów, zależy od projectile, więc biegając Abyss zawsze rolujecie sobie dwa projectile na mapie. Poprzez dobrze rozdany atlas te dwa projectile powodują, że to są trzy projectile plus fioletowy dorzuca, więc na Abyssie fioletowy pyłek jest najważniejszy, ale jak się biega Legion, no to wtedy już, tak jak powiedziałem, ten priorytet taki będzie. Myślę, że z takich rzeczy to najważniejsze. Taka postać jak moja śmiało może biegać jedenastki. Myślę, że jakbym wrzucił Hatred, to może i szesnastki, z czym, że no przy bieganiu Legionu ważne jest to, ogólnie z Headhunterem, że nie lutujecie w ogóle. Wy cały czas biegniecie nabufowani do bossa, clearujecie całą mapę, dopiero wtedy lutujecie. W Abyss na tyle długo trwa, że gdzieś tam te wolniejsze buildy no aż tak nie odczują różnicy. Dlatego może na Tornado Shot Abyss nie jest najlepszym rozwiązaniem, ale jak zaczynacie, macie słabszą postać, to i tak myślę, że spoko. Watcher's Eye z Chaos Resem, fajny, Purity of Elements daje nam Chaos Resa. Dodatkowo, tak jak jest tutaj napisane w notatkach, to są to, co chcemy mieć, czyli Onslaught on kill, on kill projectiles, no spread, phasing, suppression, żeby mieć cap. Um, przy solo gierce rezerwujemy H P. No i najważniejszą statystyką na Tornado Shot są te extra proje. Ten build nie jest tani, bo sam Massive kosztuje około dziewięćdziesiąt pięć, łuk sto pięćdziesiąt i tak dalej, ale um, spokojnie dużo tańszą Pathfinderką można zacząć i później się przerobić. To jest to samo, jakby ta sama klasa, jedynie inne ascendancy. Myślę, że P O B dużo wyjaśnia. Notatki, tu jest taki super endgame już Fabgana napisane, gdzie możemy dostać mirror tier itemy. Myślę, że tyle. No i zapraszam na tę kasztanową, rusza w piątek o osiemnastej i już znowu wracamy do naszego jakby trzonu, czyli hardcore'u. Um, ale każdy, kto nawet nie gra, myślę, że może się dobrze bawić na takiej kasztanowej. I dajcie znać, czy chcecie filmik o craftowaniu ekwipunku na tego Tornado Shot. Um, tego na necie trochę jest dostępne, ale czasem można warto zrobić jakiś taki myk, typu jak ja nie zagrałem rękawiczek z Suppression, bo i tak mnie nie było stać na Charma plus jeden proc, więc można to wykorzystać na Suppression. I rękawiczki ze stu dwudziestu Divine'ów mnie kosztowały dziewięć. No ale co nieco już trzeba wiedzieć o grze. No myślę, że tyle. Pozdrawiam was cieplutko. Hejka.